Koniec tarczy na energię elektryczną. Ceny za zakup energii dwa złote dwadzieścia dziewięć groszy, dwa złote sześćdziesiąt siedem groszy, a nawet dwa złote dziewięćdziesiąt sześć groszy za kilowatogodzinę. A ja dzisiaj jestem w firmie Tomka Skrockiego.
Tak, w Wojkowicach Kościelnych zajmujemy się produkcją meblami i to jest nasz zakład produkcyjny. Z Anią współpracujemy od trzech lat, z czego jesteśmy dumni, gdyż w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim luty płaciliśmy pięćdziesiąt trzy grosze, w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym w lutym płaciliśmy również pięćdziesiąt trzy grosze, a obecnie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku w miesiącu lutym płacimy również pięćdziesiąt trzy grosze za jedną kilowatogodzinę. Także warto współpracować.
To, co jest ważne, to Nicole Meble ma sto procent pozytywnych opinii na Facebooku. A ja oferuję dzisiaj poniżej sześćdziesięciu groszy w marcu, więc jeżeli Ty również chcesz mieć niskie koszty, więcej informacji w komentarzu.